Zostają na Pomorzu. W województwie pomorskim żyła sobie mewa, która nazywała się Pomorka. Wydawać by się mogło, że z takim imieniem powinna być w Pomorzu bardzo mocno zakochana. Ale nie do końca tak było. Mewa uwielbiała pomorskie lato, kiedy to w naszym województwie można się opalać na plaży, kąpać w morzu, wypoczywać nad jeziorami i w lesie, korzystając z pięknej pogody. Jednak pewnego dnia Pomorka powiedziała: chcę lecieć zwiedzać świat. Rodzina mewy odradzała jej dalekie podróże. Nie leć sama, to niebezpieczne. Gdzie ci będzie lepiej niż tutaj? Poczekaj jeszcze trochę, skończy się lato i polecimy wszyscy razem tam, gdzie jest najcieplej. Pomorka nawet nie chciała o tym słyszeć. Kiedy już podjęła jakąś decyzję, to nie miała w zwyczaju jej zmieniać. Mewa usłyszała, że na wsi w pobliżu Borów Tucholskich mieszkają bociany, które co roku latają w najcieplejsze i najpiękniejsze miejsca na świecie. Pomorka postanowiła do nich dołączyć. Przywódca bocianów powiedział jednak: nie gniewaj się, ale ty jesteś mewą. Popatrz na swoje małe skrzydła. Nasze są kilka razy większe. Nie masz szans, żeby dotrzymać nam tempa i pokonać tak daleką trasę. Poza tym my wylatujemy dopiero za około 2 tygodnie. Pomorka była oburzona stwierdzeniem, że ona nie dałaby rady szybko i daleko latać. Ale 2 tygodni i tak nie chciała czekać, więc musiała wymyśleć coś innego, żeby znaleźć się na drugim końcu świata. Mewa trochę czasu spędziła na Kaszubach, gdzie ludzie mówili w zupełnie innym języku. To je krótci, to je dłudzi, to kaszebsko stoleca. Taka piosenka zapadła jej w pamięć. Pewnego dnia Pomorka latała sobie nad Kościerzyną i zobaczyła pociągi. W Kościerzynie jest Muzeum Kolejnictwa, gdzie stoją stare lokomotywy i wagony, które już nie jeżdżą. Ale jest również dworzec kolejowy z nowymi, ładnymi pociągami. Przysiądę na dachu ostatniego wagonu i pojadę daleko stąd, pomyślała mewa. Pociąg jechał jednak bardzo szybko przez pola, łąki i lasy, przez co na dachu bardzo mocno wiało. Pomorka po pewnym czasie stwierdziła, że nie wytrzyma długo takiego podróżowania i jeżeli chce udać się naprawdę bardzo daleko, to musi wymyśleć coś innego. I kiedy tak myślała i myślała, Zobaczyła na niebie ogromne samoloty. Pociąg, którym podróżowała, dojechał już do Gdańska i zatrzymał się na stacji Port Lotniczy. Mam pomysł! Przecież samolot jest bardzo szybki. Dzięki temu w krótkim czasie dostanę się na drugi koniec świata, zaskrzeczała szczęśliwa mewa. Pomorka postanowiła, że przeciśnie się niezauważona na pokład samolotu i poleci sobie na drugi koniec Europy, a może i na drugi koniec świata. Ten plan okazał się jednak niemożliwy do wykonania. Na lotnisku porządku pilnuje Straż Graniczna i ochroniarze. Mewa nie miała najmniejszych szans, żeby dostać się na pokład samolotu. Może to i dobrze, pomyślała Pomorka. Gdańsk, a w zasadzie całe Trójmiasto, jest tak piękne, że warto zostać tutaj kilka dni przed daleką podróżą. Mewa przez kilka dni latała sobie nad trzema wspaniałymi miastami. Oglądała Gdańsk z pięknym głównym miastem, z ulicą Długą, gdzie stoi fontanna Neptuna i z rzeką Motławą. Odwiedziła Oliwę z cudownym parkiem i ogromnym zoo, w którym można spotkać wiele gatunków zwierząt. Zaraz obok Oliwy jest Sopot z ulicą Bohaterów Monte Cassino, latarnią i najdłuższym drewnianym molo w Europie. No i najmłodsza z tej trójki, Gdynia, a w niej piękny skwer Kościuszki, gdzie można zwiedzać statki, okręty i oglądać ryby z całego świata w gdyńskim akwarium. W pewnym momencie, mimo że Pomorka w Trójmieście czuła się bardzo dobrze, powiedziała sama do siebie: to już czas, trzeba ruszać. Pomorka postanowiła popłynąć statkiem na Hel, a tam przesiąść się na któryś z ogromnych kontenerowców, który będzie przepływał w pobliżu i dotrzeć do Afryki albo do Azji. Daleko, jak najdalej. Hel był kolejnym miastem, w którym mewie bardzo się spodobało. Morze, plaża, fokarium. Pomorka bardzo zaprzyjaźniła się z jedną z fok i dużo z nią rozmawiała. Jutro z samego rana wyruszam w podróż, powiedziała Pomorka. O, a dokąd? Zapytała foka. Daleko stąd. Ale po co? Dopytywała dalej foka. Żeby zwiedzać, poznawać świat, mieć wiele przygód. Chyba cię to nie dziwi, mówiła Pomorka. Dziwi mnie to, bardzo mnie to dziwi, powiedziała szybko foka. W naszym województwie mamy wszystko. Piękne morze, wspaniałe lasy, wzniesienia i pagórki, chociaż małe. Mamy nawet pustynię. W Łebie morze wyrzuca tyle piasku, że wygląda tam jak w Afryce. Pomorka długo myślała o tym, co powiedziała jej foka. A może ona ma rację. Nie znam jeszcze dobrze swojego województwa, a już chcę ruszać na podbój świata. I wtedy Pomorka postanowiła, zostaję na Pomorzu. Powiedziała rodzinie, przyjaciołom i znajomym.
Wszyscy bardzo się ucieszyli, a mewa stwierdziła, że skoro zostaje w województwie pomorskim, to musi je lepiej poznać. Na początek nasza wspaniała pustynia w Łebie, pomyślała mewa i ruszyła w drogę, lecąc nad brzegiem morza. Pomorka zwiedziła bardzo wiele pięknych miejsc województwa pomorskiego i nie chciała słyszeć o tym, żeby opuścić Pomorze nawet wtedy, gdy nadeszła jesień. Ale czy można się temu dziwić? Przecież nasze województwo jest wyjątkowe i piękne o każdej porze roku.